Witajcie! Na kanale po raz drugi pojawia się francuski komediopisarz Molière, tym razem przedmiotem naszego zainteresowania będzie jego dzieło zatytułowane Skąpiec. Już po przeczytaniu tytułu można się domyślać, że głównym tematem komedii będzie chorobliwa żądza posiadania pieniędzy, którą Molière na swój autorski sposób piętnuje. Oprócz tego poznamy losy i problemy rodziny podporządkowanej człowiekowi owładniętemu tytułowym skąpstwem. Czas akcji nie jest podany, ale można przypuszczać, że są to lata współczesne autorowi. Wydaje się, że Molière celowo nie podał dokładnej daty, mając na uwadze, że opisywane zdarzenia mają charakter ponadczasowy i nie są sprzężone z konkretną epoką. Wydarzenia dzieją się w Paryżu w domu Harpagona. Nie ma jednak żadnych informacji, które pozwalałyby określić lokalizację domu w mieście. W pierwszym akcie poznajemy bohaterów, bogatego mieszczanina Harpagona, który ma dwoje dzieci, córkę Elizę i syna Kleanta. Bardzo szybko dowiadujemy się, że żadne z dzieci nie pała szczególną miłością do ojca. Eliza zakochana jest w Walerym, którego chciałaby poślubić, jednak obawia się, czy ojciec wyrazi zgodę na to małżeństwo. Walery, aby być bliżej swojej ukochanej, zatrudnia się w domu Harpagona jako zarządca i ma nadzieję, że prawiąc liczne pochlebstwa Harpagonowi w końcu uda mu się zdobyć jego przychylność. W tej scenie dowiadujemy się również, że w przeszłości uratował Elizę przed utonięciem, co zbliżyło ich do siebie. Brat Elizy, Kleant, również jest zakochany, a wybranką jego serca jest uboga dziewczyna o imieniu Marianna. Kleant boi się, czy skąpy i despotyczny ojciec wyrazi zgodę na jego małżeństwo z panną bez posagu. W kolejnej scenie Harpagon wyrzuca z domu służącego Kleanta strzałkę, dokładnie upewniwszy się, że nic nie ukradł. Harpagon jest totalnie owładnięty żądzą pieniędzy i myśląc, że jest sam, wspomina o 10 tysiącach talarów zakopanych w szkatułce w ogrodzie. Gdy tylko orientuje się, że gdy to mówił blisko były jego dzieci, wpada w panikę. Przede wszystkim próbuje się upewnić, czy Kleant i Eliza nie słyszeli jego wyznania. Ojciec, widząc bogate stroje Kleanta, zarzuca mu kradzież, bo skąd brałby na nie pieniądze. Ale okazuje się, że Kleant ma po prostu szczęście w kartach. Harpagon informuje dzieci, że sam planuje poślubić Mariannę, zachęcony pochwałami Kleanta, a Eliza zamierza wydać jeszcze tego samego dnia wieczorem za mąż za starego Anselma, przy czym najważniejszy argument jest taki, że Anselm nie oczekuje posagu. Eliza jest zrozpaczona i sprzeciwia się decyzji ojca. Harpagon wzywa Walerego, aby rozstrzygnął, kto ma rację, a ten oczywiście nie szczędzi komplementów Harpagonowi i popiera go. Walery, gdy zostaje sam z Elizą, namawia ją, by była uległa wobec ojca i jedynie przeciągała sprawę, udając chorobę. W drugim akcie dowiadujemy się, że Harpagon w tajemnicy przed dziećmi zajmuje się lichwą, czyli pożyczaniem pieniędzy na wysoki procent ludziom, którzy zazwyczaj znajdują się w tarapatach finansowych. Kleant potrzebuje pieniędzy i chce zaciągnąć pożyczkę za pośrednictwem swojego służącego, który ma kontakt z lichwiarzem Simonem. Kleant, mimo tego, że posiada bogatego ojca, to musi ratować się pożyczkami od lichwiarzy. Ustalają warunki i mimo, że są one bardzo niekorzystne dla Kleanta, to godzi się na nie. Deklaruje jednocześnie, że wkrótce odda pieniądze, ponieważ jego ojciec umrze w przeciągu 8 miesięcy. Okazuje się, że Simon jest pośrednikiem Harpagona, czyli tak naprawdę ojciec miałby udzielić pożyczki synowi na niewiarygodnie wysoki procent.
Gdy strony się o tym dowiadują, dochodzi do awantury i Harpagon w wielkiej złości wyrzuca syna z domu. Następnie jesteśmy świadkami rozmowy swatki Frozyny z Harpagonem. Frozyna wypowiada się w samych superlatywach o Mariannie, jednocześnie akcentując jej oszczędność i skromny styl życia. Dzięki temu Harpagon mógłby zaoszczędzić sporą sumę na drogich strojach i wykwintnym jedzeniu. Harpagon nieco obawia się dużej różnicy wieku, sam bowiem ma 60 lat, ale Frozyna zręcznie przekonuje go, że Marianna uwielbia właśnie starszych mężczyzn. Na końcu ich rozmowy Frozyna sugeruje, że bardzo przydałyby się jej pieniądze za usługę swatania, ale Harpagon całkowicie to ignoruje i wychodzi. Frozyna ma jednak nadzieję, że uda jej się uzyskać jakieś pieniądze od matki Marianny. Z wizytą do domu Harpagona ma przyjść Marianna, więc Harpagon czyni stosowne przygotowania, jednocześnie mając na uwadze, żeby wszystko zostało zorganizowane w sposób możliwie jak najbardziej oszczędny. I tak służącym poleca nalewanie wina tylko wtedy, gdy goście będą o to prosić, jednocześnie nakazując rozcieńczanie go wodą. Służba skarży się, że mają poniszczone stroje, ale gospodarz zaleca stanie przy ścianie, by ukryć dziury w spodniach. Oprócz tego dowiadujemy się, że Jakub pełni jednocześnie rolę kucharza i woźnicy. Powstaje pewien problem, ponieważ okazuje się, że Jakub nie jest w stanie ugotować przyzwoitych posiłków bez odpowiedniego wkładu finansowego. Problem rozwiązuje Walery, który jak zwykle chce się przypodobać Harpagonowi, obiecując, że to on zajmie się przygotowaniem posiłków. Ponadto Jakub nie chce zaprząc koni, tłumacząc, że są zbyt słabe i niedożywione. Tu również Walery zobowiązuje znaleźć się woźnicę. Jakub rozpoczyna temat krążących plotek na temat Harpagona i zachęcony przez niego opowiada mu je. Zdenerwowany Harpagon bije sługę, mimo że chwilę wcześniej zapewniał, że tego nie zrobi. Walery śmieje się z pobitego Jakuba, dochodzi między nimi do kłótni i ostatecznie Walery okłada Jakuba kijami za groźby. Marianna z Frozyną pojawiają się w domu Harpagona. Dziewczynie nie widzi się ślub z Harpagonem i Frozyna na swój wyrafinowany sposób pociesza ją, mówiąc, że Harpagon wkrótce umrze, a ona zostanie bogatą wdową. Marianna jednak jest uczciwą osobą i takie argumenty do niej nie trafiają. Następnie Marianna poznaje rodzinę przyszłego męża i rozpoznaje Kleanta, o którym nie wiedziała, że jest synem bogatego starca. Oboje wymieniają uprzejmości, a bacznie przyglądający się Harpagon zaczyna coś podejrzewać. Kleant w podstępny sposób mści się na ojcu, zmuszając go do ofiarowania Mariannie drogiego pierścienia. Oczywiście Harpagon jest wściekły na syna i chcąc ratować część pieniędzy, poleca Waleremu, by zapakował resztki jedzenia i odesłał je do sklepu. Marianna i Kleant zwracają się do Frozyny o pomoc. Swatka proponuje przedstawienie Harpagonowi jednej ze swych przyjaciółek, o której bogactwie miałyby krążyć legendy. Ostatecznie jednak nie dochodzi do realizacji tego pomysłu. Tymczasem Harpagon zaczyna podejrzewać, że Kleanta i Mariannę może coś łączyć i postanawia podpuścić syna. Ojciec mówi Kleantowi, że zrezygnował z pomysłu ślubu z Marianną i gdyby nie niechęć do niej Kleanta, to by mu ją oddał. Kleant wpada w sidła Harpagona i wyznaje miłość do Marianny. Ojciec odkrywa karty i wyjaśnia synowi, że wcale nie zamierzał rezygnować ze swojego ślubu. Dochodzi między nimi do kłótni. Pojawia się Jakub, który próbując być rozjemcą tego sporu, okłamuje na przemian obie strony konfliktu i doprowadza do pozornej zgody.
Oczywiście prawda szybko wychodzi na jaw i spór o Mariannę rozpoczyna się na nowo. Zdenerwowany Harpagon wydziedzicza i przeklina wyrodnego syna. Chwilę później nadchodzi z ogrodu Strzałka, trzymając w rękach szkatułkę i mówi Kleantowi, że wszedł w posiadanie skarbu Harpagona. Harpagon odkrywa zniknięcie szkatułki i wpada w szał, wygłaszając monolog szaleńca, w którym zwraca się do pieniędzy jak do ukochanej osoby. Mówi nawet, że jeśli nie uda mu się odnaleźć swojego skarbu, to popełni samobójstwo. Harpagon wzywa komisarza, żeby znalazł sprawcę kradzieży. Gdy komisarz próbuje ustalić szczegóły, w pokoju pojawia się Jakub. Komisarz postanawia przesłuchać kucharza. Jakub dochodzi do wniosku, że to świetny moment, aby odegrać się na zarządcy i wskazuje Walerego jako sprawcę kradzieży, często przy tym motając się w zeznaniach. Jednak to wystarcza, aby Harpagon mu uwierzył. Gdy pojawia się Walery, to Harpagon rzuca się na niego z oskarżeniami, nie precyzując, o co dokładnie chodzi. Walery jest przekonany, że Harpagon odkrył romans z jego córką i dochodzi między nimi do komicznej rozmowy, w której jeden mówi o skarbie, a drugi o ukochanej. Po wyjaśnieniu nieporozumienia Harpagon nakazuje komisarzowi zapisanie w protokole Walerego jako opryszka i uwodziciela. Pojawia się pan Anselm, któremu Harpagon wyjawia powody swojego zdenerwowania i jednocześnie przeprasza za niedotrzymanie kontraktu małżeńskiego. Anselm odpowiada, że nie ma zamiaru żenić się z Elizą wbrew jej woli. Walery, mając dość niesprawiedliwych oskarżeń, oświadcza, że jest synem Don Tomasza de Alburci z Neapolu i opowiada swoją historię. Dowiadujemy się, że Walery, mając 7 lat, ocalał z rozbitego okrętu i gdy tylko dowiedział się, że jego rodzina przeżyła katastrofę, rozpoczął poszukiwania. Jednak gdy spotkał Elizę, postanowił z nią zostać, a poszukiwania zlecił innemu człowiekowi. Anselm nie jest pewny, czy Walery mówi prawdę, ale niespodziewanie Marianna potwierdza jego wersję, oznajmiając, że jest jego siostrą. Okazuje się, że również była na tym okręcie, niestety trafiła wraz z matką na 10 lat w niewolę korsarzy. Anselm odpowiada, że to on jest Tomaszem de Alburci i cały czas był przekonany, że jego dzieci nie żyją. Oczywiście podobnie jak w przypadku Świętoszka, mamy tu do czynienia ze słynnym molierowskim zakończeniem. Harpagon pozostaje niewzruszony i cały czas myśli o swoim skarbie. Pojawia się Kleant, który oznajmia ojcu, że wie, gdzie znajdują się jego pieniądze i Harpagon je odzyska, gdy tylko zgodzi się na ślub syna z Marianną. Harpagon zgadza się na wszystko, także na ślub Elizy i Walerego, mając na względzie, że Anselm obiecał pokryć koszt obu ślubów, a także kupić Harpagonowi nowy strój. Mało tego, skąpiec wymusił na ojcu Marianny i Walerego zapłacenie także za usługi komisarza. Kiedy wszystkie problemy zostały rozwiązane, Harpagon prędko biegnie uściskać odzyskaną szkatułkę. To już koniec tego materiału. Mam nadzieję, że okazał się on pomocny i jeśli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania kanału.